Siema, siemaneczko, z tej strony Rainbow Official i dziś zapraszam was do kolejnego odcinka z Red Dead Redemption 2 Online. I dziś jest to kolejny odcinek z Łowcy Nagród. Jeszcze na samym początku przypominam, jeżeli filmik wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem obowiązkowo. I co, nie przedłużając, zaczynamy. Zrobimy sobie może dzisiaj tego. Wiadomo, one się powtarzają, ale te postacie, ale sobie zrobimy, nie wiem, czy to robiłem, czy nie. Jakiś gracz podjechał. Dobra, musimy jechać do rzeźni. To jedziemy. Jedziemy do rzeźni. Zawsze z tego pewnie co już wiecie, jak oglądaliście poprzednie odcinki z Łowcy Nagród, to wiecie, że zawsze robię tutaj w Łowcy Nagród będą jakby dwóch przestępców. No po prostu to jednego to mi się wydaje, że za krótko to było, a jak jest dwóch, to jest tak właśnie idealnie, bo to około, nie wiem, 15-20 minut zależy. Zależy jak idzie. Dobra, to sobie dojedziemy. Nie wiem ile ogólnie. Zobaczymy w sumie sobie na mapie, ile, jak tam jeszcze trasa. No sporo zostało, a tu już widzę. O, widzicie widzowie? Tu już są przeciwnicy. Ich tu jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No sporo. A dobra, dojedziemy tam. Aha, mamy 10 minut na to. Fajnie. Dobra. To lecimy czym prędzej. Nie ma co przedłużać, bo czas goni nas, a musimy jechać. Więc no. Jedziemy, jedziemy. Powiem wam widzowie, że lubię dla was nagrywać. Naprawdę, sprawia mi to przyjemność. Mam nadzieję, że filmiki wam się moje podobają. Wiadomo, no nie każdemu mogą się podobać, bo każdy ma inne gusta, każdemu co innego się podoba, więc ja to szanuję w 100%. Ale dla tych, kogo mu się podobają, zapraszam na mój kanał. Jedziemy, jedziemy. Kurde. Lipa, że teraz się czas odpalił, nie? Bo tak to musimy ich zabić i zawieźć tamtego, chyba że mamy czas na zabicie ich, nie? Nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie. Koń się trochę zmęczył.
Daleko, ja sobie karabin już wyjmę. Żeby się przygotować, żeby nie być później zaskoczonym i z rewolwera strzelać. Jak tak patrzę na mapę, to jeszcze jedziemy. Mamy 8 minut. Więc jedziemy czym prędzej. Po prostu czym prędzej. No, jakieś dziki tutaj są. <clears throat> No jedź, koniu, jedź, jedź, jedź. Spora trasa. Wydaje mi się, że zawsze krócej było. Choć w sumie może nie, wydaje mi się, bo już dawno nie nagrywałem łowcy nagród. Dobra, są. Dobra, nie będziemy się czaić. Dobra. Jeden. Ale gdzie tamten ucieka? No nie uciekaj, chłopie. Co ty tu próbujesz? Schwytaj lub zabij cela. Z której jest dobra, on ucieka tam. Więc wzywamy konia. Tu jakiś łepek jeszcze biegnie. Musimy go znaleźć szybko. On ucieka w tamtą stronę. Idziemy szybko na konia. Go łapiemy. Kurde, ale ta misja będzie ciężka, jak nas będą gonić. Mam nadzieję, że ucieka na piechotę ten chłop. Będzie prościej. Jedziemy. Dobra, on skręcił bardziej tam, to my też tam musimy. W tamte rejony. Musimy patrzeć cały czas na mapę, żebym widział go na mapie. Chyba jest. Mamy go, mamy go, mamy go. Dobra, mamy go. Na las go weźmiemy. Musimy go szybko związać, zanim przyjadą jego ludzie.
Oh boy. I ain't done nothing to deserve this.
Dobra.
What in the...
Szybko, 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 szybko. No podnoś go. I na konia go ładujemy. W sumie go jeszcze znokautujemy. Znokautujemy go jeszcze. Żeby nie uciekł. Pokopiemy go trochę. Mamy, dobra, jest znokautowany. I mamy 4 minuty, żeby go do wozu więziennego. Nie, do biura szeryfa, no dobra. To jedziemy. Jedziemy czym prędzej, bo czas goni nas. Udało nam się fajnie, bo udało nam się go żywego, bo jak wiecie, za żywego się dostaje więcej pieniędzy. Więc żywy jest po prostu opłacalny. No ale czasami trzeba zabić też. Miejmy nadzieję, że no, powinniśmy się wyrobić, bo to raczej jest tak zrobione, żeby gracz się wyrobił. Chociaż zdarza się pewnie tak, że się ktoś nie wyrabia. A my się postaramy wyrobić w tym. No jedź, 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 jedź. Nie zatrzymuj się. Jedziemy, jedziemy. <clears throat> Dobra, jesteśmy blisko. Tak jak mówiłem, wyrobimy się. Ściągamy go. Dobra, i idziemy go oddać szeryfowi. <clears throat>
I was just this second gonna head out there and bring that one in myself. Put him in the cell. Good money for bad business.
Dobra. Mamy. Dostaliśmy tam 14 dolarów. 16, no tam 13, dobra. To idziemy do następnego. Od razu, żeby nie przedłużać, bo bez sensu. I zrobimy sobie może tego. Tego sobie zrobimy. Koniu, gdzie jesteś? O Boże, dobra, czyli musimy szybko pędzić z celem. Mniej więcej gdzie on jest. Cel jest tutaj. Dobra. Nie jest jakoś bardzo daleko, ale musimy się pospieszyć, żeby go dorwać. Lecimy. Jedziemy, jedziemy.
Mam nadzieję, że nam się uda. W sensie udać się, no uda się, no. Nie, nie za pierwszym, to za drugim, ale się uda. No te misje to nie są jakieś ciężkie. Wiadomo, są jeszcze legendarni przestępcy, która misja trwa pół godziny. Dostaje za nią dużo więcej niż za tych zwykłych. Ale nie wiem. Podobno to się we dwóch robić tego legendarnego, więc może pojawi się z kimś odcinek, kogo już dobrze znacie z serii Red Dead. Ale to zobaczymy. Zobaczymy, jak to wszystko pójdzie. Na razie skupmy się na tym, żeby złapać tego bandytę. No jedź, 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 jedź. Kurde. Musimy czym prędzej jechać. Dobra. I oni pojechali w tamtą stronę. Oni chyba na pociągu, skoro przez tory. Nie, nie na pociągu. Czy na pociągu? Zaraz zobaczymy. Nie, nie na pociągu.
I'm about to lose my patience.
I który to jest? Dobra. Jeden, on nie żyje. Trzeba ich zdjąć. I to tak w miarę szybko. Kurde, kurde, kurde. Robi się nieciekawie. Dobra, dobra. Oj, możemy zginąć. Oj, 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 oj. No dużo ich tu jest. Naprawdę. Jakoś dzisiaj te misje są takie. No dobra, tego sobie chwycimy na szybko. I po prostu zestrzelimy. Bo nie ma czasu. Nie ma naprawdę na to czasu. Mamy 8 minut. Dobra, nie żyje. Nie żyje kolejny, a my też możemy zaraz żyć. I to się chyba zaraz zginiemy. Musimy szybko, szybko, szybko. Kurde, ale się dzieje dzisiaj dużo.
Dobra. Dobra. Szybko trzeba coś zjeść. Akurat do jedzenia mam sporo. Więc się trochę uleczymy. Dobra. Idziemy po tamtego. Dzwonimy, ten. Gwizdamy po konia. Bo przeszukuję sobie ich jeszcze, bo mamy czas. Sobie tego naszego cel przeszukamy. Tego sobie też drugiego przeszukamy. Dobra, zejdź z tego. Okej. Dobra. Akurat no niestety. No koniu, odsuń się. Nie mogę go podnieść. O, dobra. Niestety tego mamy żywego, znaczy martwego. Co ja gadam? Mam martwego. No ale no nic. Jednego bynajmniej nam się udało schwytać żywego, a drugi będzie martwy. Takie jest życie. Dobra, mamy 6 minut. Wyrobimy się na bank, bo to nie jest jakoś daleko. No ale było blisko, żebym zginął. Naprawdę było blisko. Jeszcze nakarmimy konia, żeby rdzeń mu trochę poprawić. Dobra. Jedziemy. Jedziemy, jedziemy. Jakoś niedaleko pewnie zostało, mam nadzieję bynajmniej. <clears throat> Zaraz powinniśmy być w miasteczku. Chociaż w sumie miasteczko to jest za kawałek. Nie, dobra, już widać. To jesteśmy przy miasteczku. To lada moment będziemy. O, przepraszam was. Widzowie. Lada moment będziemy. <clears throat> No jedź, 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 jedź. Dobra, musimy trochę zwolnić, bo on się zmęczył. No, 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 dobra. Tu gdzieś zaraz powinien być szeryf. I damy szeryfowi. <clears throat> Dobra, widzimy ten znacznik żółty. Dobra, to jest tutaj. A my akurat wyrobimy się, akurat 5 minut zostało. 5 minut zostało do końca. My już oddajemy go, więc oddamy. Dobra. Puścimy go.
I trust your conscience is clear. Come get your due.
Dobra. Dostaliśmy 5 dolarów, 16 golda. Dobra, widzowie, to dzięki wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem obowiązkowa i co? Do następnego. Cześć!